Ale nie tak szybko. O, widzisz pana Stefana? Poczekaj, przyhamuj trochę, bo tu jak już trzeba to ominąć.
No nie wiem.
Dobra, jedź. Uważaj, bo rozwalisz te. Teraz musisz odbić ostro. No odbijaj, powoli, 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 powoli. Powoli. Jeszcze, jeszcze.
No już. Może tak być.
Patrzysz tu w lusterko, żebyś nie uderzyła. Dobra, skręcaj już. Przetegacaj, odbijaj. Poczekaj, no dobra, powolutku. Irena, musisz patrzeć na ten...
Agnieszka, to jest taki szybki samochód, że szok.
No, Polonez.
No, widziałem szybsze, ale kto wie.
Dobra. Jedź tu ładnie.
Dla pani Ireny może to ten właśnie.
Dzięki. Dzień dobry.
Bardzo łatwo było, czy tylko łatwo?
Nie. Ciężko.
Ciężko, dlaczego?
Boże, jakoś strasznie się ruszała ta kierownica moim zdaniem.
A często pani jeździ do tyłu?
Do tyłu bardzo rzadko unikam takich manewrów. Wolę 50 razy się zgiąć i przodem wyjechać.
A jak z tym znakiem do kierunku, do przodu? Czy on jest okrągły, czy on jest kwadratowy? Jakich kolorów on jest?
Do przodu?
Pamięta pani nakaz?
Jak nakaz, to wiem, że na niebiesko. A czy kwadrat, czy kółko, dla mnie jest to wsiorybka, naprawdę.
Tak. Aha, a to co to jest?
Okrągłe?
Dobrze, brawo! No, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I puszczaj sprzęgło. Puszczaj, puszczaj sprzęgło.
Dźwięk słychać, a jeszcze nie widać nikogo. I nagle są pani Teresa. Powoli, jak żółw ociążale, ruszyła pani Teresa uliczką pod górę.
Chyba po chodniku jedziesz, mamusiu, bardziej nie w tą stronę.
Oj, ciągnie na to podwórko, bo tam jest magnes.
Jezu,
Mówiłem.
A latarnię mam. Jedź, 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 jedź do tyłu.
Już lusterko zerwę.
Fuj, jak się... No odbij. Ale puść sprzęgło, mamo, puść, bo je spalisz. To musisz podjechać trochę do przodu. O, i odbij, odbij w tamtą. Odbij, wyprostuj samochód w lewo. O. Jeszcze w lewo, podjedź sobie do tej bramy. Teraz stój. I jak najbardziej w prawo.
No to chyba nic nowego.
Już jestem placuszek.
Trzymaj na hamulcu.
Dobra. Poczekaj. Na gaz, raz. Puszczaj mu sprzęgło, bo spalisz sprzęgło w samochodzie. Bardziej w prawo. W lewo, w lewo. Teraz w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
A magnes działa, działa, działa. I ciągnie na podwórko. Nie. Udało się. Odbijamy.
To nie, że żeśmy tam przyładowały, gdzie ta latarnia stoi. Jedź, jedź, jedź. No i musisz objechać te słupki. O, dobra, dobra, dobra. Jeszcze, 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 bo dupą zawalisz. O, okej.
Padłam. Ja już dalej nie jadę.
No dalej już nie jedziemy, już skończyłyśmy na tą chwilę.
Jezu, jak się zmęczyłam, a jak mnie ręka boli.
Zdecydowała pani, że dotąd, tak?
Dzień dobry, tak? Dotąd dalej nie jadę.
Ten zapach jest taki trochę nieprzyjemny, tak? Ten... Ale co, bardzo łatwo pani źle jechała.
Bardzo łatwo źle, bo... A latarnia nie w tym miejscu stała.
Tak, właśnie mają tutaj przestawić tę latarnię potem.
Dla mnie. Cieszę się.
Prawda? Dziękuję, proszę bardzo. Może pani uprzejmie opuści wreszcie pani ulubiony pojazd.
Dziękuję ślicznie. Tak, mój kochany.
No a teraz pan Sławek z Łukaszem. I przypominam, na dachu mają trochę wody.
Wolniej! No leci ty! A! Ja... Na mnie wszystko! Ja i... Buty! Spoko, spoko, jesteśmy. Wylądowaliśmy.
Teraz już wody nie ma na dachu, ale jest tam, gdzie państwo widzieliście.
Zimno?
Nie, to... Tak? Aleks, Aleks! Ale powolutku i bardzo powoli jedź.
Samochód na krzyk.
Bardzo, Aleks, Aleks, Aleks. Delikatnie, delikatnie skręcaj, delikatnie. Delikatnie! Proszę cię, delikatnie!
Poczekaj, poczekaj, nie.
Ale jak to
Stój, zatrzymaj się, zatrzymaj się, o Jezu, zatrzymaj się.
Mama!
Nie tak, nie tak. Powoli, nie gazuj! Aleks, nie gazuj!
Ja nie... Jezus!
Jezus, stój, poczekaj, stój, stój, włączasz, kręć mocno w prawo, delikatnie, bardzo powoli, nie gazuj w ogóle. Bardzo powoli.
Nie mam majtek na zmianę! Jezus! Ojejku! Jejku, dokąd to jest ta kierownica cholerna?
Nie jedź do...
Ja nie wiem! Boże, o co chodzi? Jezus! Boże, jestem ja nie mogę!
Poczekaj, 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 nie gazuj go.
A jak to rzuć mi do tyłu?
Okej, poczekaj, pomogę ci, ale bardzo powolutku.
Ja
Proszę cię, bo ja mam całe plecy już mokre.
Ja robię to
No, bardzo powoli. Nie, jedź, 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 wciskaj gaz. Jedź. O, okej. Czekaj. Dobra, stój, stój, ale stój bardzo delikatnie. Delikatnie, stój. Hamulec, hamulec.
Okej.
Gaz, puść hamulec. Czekaj. Zaraz poleci. O moją tą. Pip,
Jezu, a potem my te włosy układaliśmy!
Nie krzycz.
Pół godziny wczoraj!
Poczekaj, Aleks, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Okej. A nie.
No, nie tylko zawodniczki, nie tylko państwo, ale i samochód nie wytrzymał.
On mi się teraz nie zapala!
No i nie zapali.
Jakimś prądem.
Chyba się zalał.
<laughs> Przepraszamy, ale samochód nam zgasł, nie zapali. Ale nie mogę.
Włącz się nam samochód! Słuchaj, on się nie zapala, wyłącz go kompletnie.
No przecież mówię, zalał się. Nie tylko wy.
Zepsuliśmy samochód!
No, tego nie powiedziałem.
Ej, po co jak jest mokra?
A teraz pan Romek pokaże, jak się jeździ tyłem do góry.
No, pięknie.
No, Jeszcze nie zaczął pokazywać. To właśnie pan Romek. Zdecydowanie mknie pod górę. Aż za dobrze.
To nie jest pełna konkurencja, ponieważ ten duży otwór między tymi słupkami a płotem trzeba wjechać i tam stanąć.
Klient nasz plan.
Tak, możemy poprosić o powtórkę?
Oczywiście. Na dół?
Klient nasz pan, to może.